Zakończyliśmy sezon kulturalny 2019/2020. Druga jego połowa była bardzo nietypowa. Pragniemy opowiedzieć Wam o naszych działaniach w tym czasie. Mikra, czyli Dom Kultury w Mikuszowicach Krakowskich, od połowy marca, tak jak inne placówki Miejskiego Domu Kultury w Bielsku-Białej, zawiesił swoje stacjonarne działania. Nie odbywały się żadne zajęcia stałe oraz wydarzenia, ale przenieśliśmy swoje działania do sieci. Poprzez stronę internetową, media społecznościowe, takie jak Instagram i Facebook, oraz promocję w lokalnych mediach prowadziliśmy swoje działania online. Łącznie od połowy marca do końca czerwca 2020 roku przeprowadziliśmy 5 pełnowymiarowych konkursów z nagrodami oraz 4 inne akcje internetowe. Ponadto każdego dnia oferowaliśmy swoim odbiorcom różne formy aktywności w dziedzinie kultury. Nasze działania były przemyślane i prowadzone tematycznie. Marzec i kwiecień organizowaliśmy pod hasłem Nie nudzi mi się. Był to początek epidemii w Polsce i izolacji, który dla wszystkich był szokiem. Chcieliśmy wyjść naprzeciw tym obawom, pomóc oswoić lęki, zagospodarować trochę czasu, którego nagle zrobiło się wszystkim bardzo dużo. Było to szczególne wyzwanie dla rodziców. Dlatego powstał pomysł na konkursy pod nazwą Nie nudzi mi się. Pierwszy, wokalny, którego motywem przewodnim były piosenki Jacka Cygana. Oraz drugi plastyczno-fotograficzny, w ramach którego uczestnicy mieli pokazać, jak spędzają czas w okresie, kiedy szkoły nie działają. Część plastyczna adresowana była do młodszych dzieci, to jest klas 1 do 6 szkoły podstawowej. Natomiast część fotograficzna dla młodzieży z klas 7 i 8 oraz szkół ponadpodstawowych. W kwietniu uruchomiliśmy także akcję fotograficzną, polegającą na sfotografowaniu swojego pokoju. Miało to zmobilizować dzieci do ogarnięcia swojej przestrzeni w domu w czasie, kiedy staje się ona całym światem. Właściwie nie z własnej woli. Czas izolacji spędzaliśmy w domu, rodzice, dzieci, ale także domowe zwierzaki. Stąd akcja pod nazwą Mój Pupil, która polegała na tym, że trzeba było przesłać nam zdjęcie swojego zwierzaka. Było to działanie, które spotkało się z największym odzewem. Regularnie dostawaliśmy coraz to nowe fotografie kotków, piesków, świnek morskich, chomików, szynszyli, kanarków, rybek, a nawet baranków. Kwiecień był także czasem zakładania warzywniaków i w związku z tym przeprowadziliśmy także małe działanie, kiedy można było pochwalić się swoimi osiągnięciami w uprawach szczypiorku. Był to kolejny sposób na poszukiwanie normalności w tych dziwnych czasach. I tak przyszedł maj, który od dawna jeszcze, przed pojawieniem się wirusa, miał być w Mikrze miesiącem poświęconym tematyce rodzinnej.
Planowaliśmy szereg wydarzeń dedykowanych rodzinie, gdyż jest to wątek, który realizujemy od jesieni poprzez organizowanie cyklu rodzinnych warsztatów, promując w ten sposób aktywne, twórcze i kulturalne formy spędzania czasu wolnego, pielęgnując rodzinne wartości. Postanowiliśmy nie odpuszczać i dlatego nasze internetowe działania w maju kręciły się wokół rodziny. Przygotowaliśmy dwa kolejne konkursy internetowe. Pierwszy nosił tytuł Moja rodzina i polegał na najbardziej oryginalnym jej zaprezentowaniu. O ile poprzednie konkursy adresowane były do dzieci, tak ten miał aktywować całe rodziny. Partnerem oraz sponsorem nagród był sklep hobbystyczny Gnom. Laureatów poznaliśmy w wyjątkowy majowy dzień, jakim był Dzień Matki. Drugim konkursem, ogłoszonym z okazji Międzynarodowego Dnia Rodziny, był konkurs kulinarny Familijne Gotowanie, który polegał na zaprezentowaniu ulubionej rodzinnej potrawy i udostępnieniu przepisu na niego. Sponsorem nagrody głównej była poradnia dietetyczna Agnieszki Ziober. Kwiecień i maj był także czasem, kiedy można było przyłączyć się do akcji pod tytułem Dziękujemy i stworzyć kartkę dla osób, które podczas pandemii stoją na pierwszej linii frontu. To jest lekarze, pielęgniarki, policjanci, ratownicy medyczni, pracownicy sklepów i wielu, wielu innych. W czerwcu kontynuowaliśmy częściowo tematykę rodzinną, między innymi ze względu na to, że konkurs Familijne Gotowanie został rozstrzygnięty 23 czerwca, czyli w Dzień Ojca. Jednak w czerwcu adresowaliśmy swoje działania przede wszystkim do dzieci. Z okazji Dnia Dziecka przygotowaliśmy niespodziankę w postaci konkursu na najciekawszą dziecięcą budowlę. Patronem medialnym konkursu Mały Budowniczy był portal Beskidzka Mama, a partnerami i sponsorami nagród głównych Klub Kreatywnego Inżyniera Flojamo oraz prowadząca profil pod nazwą Ola Szyje Aleksandra Krajs. Laureatów poznaliśmy 26 czerwca, czyli w dniu zakończenia roku szkolnego i uroczystego rozpoczęcia wakacji. Kochani, dziękujemy, że byliście z nami w tym dziwnym czasie. Dziękujemy za Waszą obecność, aktywność, lajki, udostępnienia, udział w konkursach. Dziękujemy także naszym sponsorom za wsparcie. Dzięki Wam mogliśmy bardziej uhonorować laureatów konkursu. Sponsorem nagród był także Miejski Dom Kultury w Bielsku-Białej. Dziękujemy także za pomoc w promocji naszych działań zaprzyjaźnionym placówkom MDK-u. Z niecierpliwością oczekujemy na normalne czasy, kiedy będziemy mogli spotykać się na zajęciach i wydarzeniach stacjonarnych. Po wakacjach rozpoczynamy nowy sezon kulturalny. Bądźcie z nami.